Samochód niskobudżetowy. Czy istnieje takie określenie? Oczywiście, że tak. Producenci samochodów już dawno odkryli tego rodzaju nisze. Renault ma na przykład Talię, Fiat ma Lineę, a Peugeot ma model 301. Czym charakteryzuje się takie auto? Taki samochód ma być przede wszystkim praktyczny, pojemny, tani w zakupie, bez zbędnych wodotrysków i łatwy w obsłudze. Czy te kryteria spełnia nasze dzisiejsze testowane auto? Słysząc słowo niskobudżetowy, od razu mam obawy. W przypadku tego Peugeot okazały się nieuzasadnione. Przy pierwszym poznaniu auto zyskuje swoim wyglądem. Stylistyka przodu mocno czerpie z pozostałej gamy francuskiej marki, lew przyjemnie dla ucha mruczy, a jakość wykończenia nie odbiega od tego, co powinniśmy dostać. Tylko ta końcówka rury wydechowej. Komu ona jest potrzebna w takim aucie? Jeden z najważniejszych argumentów tego samochodu znajduje się z tyłu. Dostajecie się do niego przy pomocy kluczyka. Otwierając klapę bagażnika, bo o nim mowa, zwróćcie uwagę na to, że jest nawet troszeczkę przyciężkawa, więc musicie ją od razu pociągnąć mocno do góry. Zawiasy zachodzą do środka, a tem ograniczają powierzchnię i przestrzeń bagażową od góry. Zwróćcie na to uwagę podczas załadunku. Ale sama pojemność 506 litrów naprawdę robi wrażenie. Płaska podłoga. Tak poza tym spakujecie się na każdą wycieczkę. Do wykończenia wnętrza użyto twardych plastików, ale są one za to bardzo dobrze spasowane. Dodatkowo środek w wersji testowej został przyozdobiony świecącym czarnym plastikiem. Znajdziecie go na kole kierownicy, środkowym panelu, przy wlotach powietrza oraz przy uchwytach drzwi. Aby rozświetlić to trochę grobowe wnętrze, dodano jasne, chromowane na matowo listwy. W 301 na pewno brakuje miejsc, w których możecie umieścić otwartą puszkę z napojem. Jest tylko jedno w środkowej konsoli za drążkiem zmiany biegów, ale gdy zdecydujecie się na zakup tak zwanej popielniczki w kształcie kubka, to tracicie całkowicie taką możliwość. Tak więc pozostaje tylko picie do dna. Fatalnie umieszczono przyciski do elektrycznego sterowania bocznych szyb. Przeniesiono je z drzwi na środkowy panel i to daleko od zasięgu ręki. Nie dość, że aby w nie trafić palcem trzeba oderwać wzrok od drogi, to jeszcze plecy muszą stracić kontakt z oparciem fotela. Samo miejsce pracy kierowcy trudno mu coś zarzucić. Czytelne zegary, komputer pokładowy i klimatyzacja, która udaje, że jest elektroniczna, bo elektroniczny jest tylko wyświetlacz.
Miało być tanio, ale bez przesady. Na tylnej kanapie zagłówki są bezpośrednio zintegrowane z oparciem, a zatem nie ma możliwości ich regulacji. Co więcej, brakuje nam trzeciego zagłówka. Ale pomijając ten fakt związany z bezpieczeństwem, dwóch pasażerów na tylnej kanapie może swobodnie podróżować. Jest wystarczająco miejsca i nad głową oraz na nogi.
Pod maską testowanego samochodu jednostka turbodiesla HDI o mocy 92 koni mechanicznych. Trzeba przyznać, że z tym samochodem radzi sobie ona naprawdę wyśmienicie. Poza tym średnie zużycie paliwa podczas całego testu, poczekajcie, zobaczymy, wyniosło 5,4 litra, co jest naprawdę niskobudżetowym wynikiem. Fotele w Peugeot 301 są świetne, są bardzo wygodne, otulają Wasze ciało podczas podróży, nie czujecie żadnego zmęczenia. Natomiast połączenie tak wygodnych foteli z tak miękkim zawieszeniem, z jakim mamy do czynienia w Peugeot 301, powoduje, że nawet te nierówności, dosyć daleko od siebie położone, niewidoczne nawet dla oka, będą odczuwalne. Peugeot 301 ma bardzo wrażliwy układ kierowniczy. Pomimo tego, że przy dużych prędkościach czujecie jego dużą twardość, to uwierzcie mi, auto bardzo myszkuje. A to wszystko przez to zawieszenie. A jeżeli jeszcze załadujecie do tego wielkiego, ogromnego kufra, który macie za sobą, sporo bagażu, to korygowanie toru jazdy to jest najczęściej wykonywane zadanie w tym samochodzie.
Peugeot 301 produkowany jest w Vigo w Hiszpanii. Trzeba przyznać, że w dzisiejszych czasach, gdy budżety domowe są okrojone, takie auto na pewno zyskuje w naszych oczach. Podobne do modelu 508 nie odstrasza, a gdy spojrzymy w cennik, dodatkowo zyskuje. Wszystko wyważone i dobrze opakowane.